Cześć, witam w swoim kanale. Jak widzicie, pomidory na moich gronach już osiągnęły rozmiar taki, jaki ma ten gatunek. No i czas pomyśleć o usuwaniu liści od spodu, żeby prześwietlić, żeby sprowokować pomidory do dojrzewania, ale też to jest najlepszy sposób, najlepszy czas teraz, żeby przyciąć liście. I w tym filmie chcę Wam powiedzieć, jaka jest różnica między obrywaniem liści a przycinaniem i do czego są te dwie różne techniki potrzebne, żeby osiągnąć ciekawy i dobry efekt, który spowoduje, że nasze pomidorki będą dojrzewać. I tak, najprościej, czym się różni <clears throat> obrywanie liści od przycinania? Zapewne, jak każdy wie, obrywanie bierzemy, ciach i mamy 3 liście oberwane. I na tym kończymy na dzisiaj, ponieważ liście pomidora usuwamy po 3 maksymalnie na dobę. Pomidor teraz wpadnie w stres, tak zwany oczywiście w cudzysłowie, i sprowokujemy go tym, żeby te pomidorki szybciej dojrzewały. Dodatkowo taki zabieg, chociaż teraz jeszcze, gdyby te liście były tak, taki zabieg, jeśli mamy zasłonięte pomidorki, odkryje nam je na ekspozycję na słońce. Tak jak widzicie tutaj z tyłu, o, one są całkowicie w cieniu <clears throat> i one nam dojrzeją nie wiadomo kiedy. Natomiast przycinanie zrobimy w tym pomidorze i to jest bardzo ważny zabieg. I zaraz ja wrzucę telefon na statyw i Wam pokażę, o co w tym wszystkim chodzi. I przycinanie liści, <clears throat> przepraszam, jest bardzo dobrym zabiegiem, bardzo dobrą alternatywą, gdy mamy coś takiego, że pomidorki nie są jeszcze jakieś bardzo duże, tak, ale są zasłonięte. Przez to tutaj mamy zwiększoną wilgotność, większe ryzyko wystąpienia chorób, ale też te pomidory są zasłonięte, nie wystawione na ekspozycję słoneczną, przez co też i będą wolniej dojrzewały, będą słabo dojrzewały w ogóle, a wiadomo, obrywając liście, odbieramy tym oto gronom materiał, z którego one będą odżywiane, żeby rosły. Więc dobrym rozwiązaniem jest skrócenie w połowie, na przykład Nie tak jak w przypadku tutaj obok, że urywamy 3 pędy liściowe, tu możemy przyciąć 6. Matematycznie wyjdzie prawie na to samo, wiadomo. Ogrodnictwo to też nie apteka, przynajmniej nie w tym momencie. I takie przycięcie liści spowoduje, że odsłonimy dolne grona pomidorów na słońce. Dobra, już wyciąłem bodajże 6. O, jeszcze jednego złamałem. Odsłonimy te pomidorki na słońce i będą te pomidorki nam dojrzewać. Natomiast takie podcięcie poprawi raz, że o, tutaj niżej. O. Takie podcięcie sprawi, że prześwietlimy trochę tutaj dół, polepszymy wentylację, wprowadzimy krzak pomidora w taki, oczywiście w cudzysłowie, stres, że te pomidorki będą nam dojrzewać, <clears throat> a jednocześnie nie osłabimy na tyle rośliny, że z tych liści, tak, z tych liści nadal będą odżywiane te grona i te pomidory będą nam rosły. I taka jest zasadnicza różnica. Jeśli oberwiemy liście przy łodydze, te grona już nam nie urosną. Natomiast jeśli tak obetniemy w połowie, to pomidorki będą nadal nam rosnąć, ale będą też i będą dojrzewać. Więc obcinanie jest bardzo dobrym zabiegiem, bardzo ważnym. Dodatkowo, jeśli macie <coughs> gdzieś na pomidorach uszkodzone liście, jakieś z oznaką choroby, tak jak ja mam tutaj, o, właściwie to nie jest oznaka choroby, tylko już, że liść spełnił swoją rolę i roślina się go zaczyna pozbywać. Tak obrywając taki kawałek 3 listków, ograniczamy występowanie różnych chorób, które mogą zaatakować nasze pomidory. Po prostu w ten sposób możemy usunąć chore liście i pomidorom się nic, krzakom się nic nie stanie. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny. Mam nadzieję, że porady, które Wam tutaj przedstawiłem, były dla Was interesujące. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania i oglądania innych filmów. Na razie, cześć.